Mamy w planach dzisiaj szybką wycieczkę w jedno bardzo ciekawe miejsce. Szybka przesiadka. Pojedziemy Lexusem L S w to fajne miejsce. Żałuję, że nie możemy pojechać, bo chciałbym zabrać mojego S sześć trzy A M G. Trochę bardziej by się nadawał w to miejsce niż Lexus, ale nie mamy ubezpieczenia. Dzisiaj jest już sobota popołudnie, nie zdążymy za bardzo wykupić. Mamy tylko ubezpieczenie to komisowe na ewentualny transport auta do portu, a nie chcemy tak ryzykować i jeździć tym, tym bardziej jadąc w to miejsce, w które jedziemy, więc lepiej dmuchać na zimne. Następnym razem jak będę, pojedziemy tam, będziemy mieli tu już samochód odpowiedni na to miejsce, gdzie teraz jedziemy. Pakujemy się w Lexusa i ogień. Muszę wam pokazać jeszcze jednego sztosa z naszego placu tutaj, Łukasza w Japonii. Przyjechał niedawno z fabryki, fabrycznie nowy i sprzedają go dalej, bo są też dealerem nowych aut na zamówienie. Auto totalnie niedostępne u nas w Europie, ponad rok oczekiwania. Tutaj jest tylko pół roku oczekiwania, więc nie jest źle. Proszę bardzo, Mini G-klasa, czyli nowe Suzuki Jimny. Oczywiście z kierownicą po prawej stronie tutaj, niestety. Ale już się zastanawiałem, czy nie kupić takiego tutaj, bo jest szybciej dostępny. Yy, tutaj oczywiście automatyczna skrzynia biegów. A wiecie, co jest najlepsze? Tutaj na rynek japoński on jest jako K-car i nie ma silnika jeden pięć jak te wszystkie europejskie, tylko sześćset sześćdziesiąt centymetrów. <laughs> Zastanawiam się, czy nasze europejskie też są tak słabo tutaj zabezpieczone, czy jednak mają jakieś plastikowe nadkola bądź materiałowe. Nie znam się do końca na nowym Jimniaku, nie jeździłem nim jeszcze. Więc jak ktoś się zna na temacie, to dajcie znać w komentarzach. Fajny kolorek, taka biała perła. Ładnie się mieni w słońcu. O nie, na prądzie ktoś wycofuje Priusem. Masakra. Łukasz poszedł po kluczyki, zaraz go otworzymy i zobaczymy, czy rzeczywiście to jest sześćset sześćdziesiąt, bo nie mogę w to uwierzyć, że to nie jest jeden pięć. Mamy kluczyk?
Tak.
O, foliowany jeszcze.
Tak zostaje. Działa.
Śmierdzi nowością, zajechało japońskim plastikiem. <laughs>
Jakby tak paloną gumą pachniało, to by było przyjemniej.
No właśnie. Mm, Okej, nie za duży.
Ale daje radę.
W kosiarce mam większy silnik i to nie jest żart.
Serio?
No. I to fałkę mam. <laughs>
To jest trzycylindrowy, nie? sześćset sześćdziesiąt centymetrów. Też zniżki podatkowe z tego względu są, dlatego jest to popularne, nie?
No tak, tak, oczywiście.
A siedemdziesiąt, prawie siedemdziesiąt koni mechanicznych w tym.
To prawie siedemdziesiąt koni ma, tak?
No.
Nie no, fajny.
To jest okej, nie?
No szok, że w ogóle zupełnie inne auto, nie? Tylko z zewnątrz to samo. W Europie jeden pięć silnik, a tutaj <laughs> sześćset sześćdziesiąt.
Tak. Jeden, nawet nie jeden.
I on normalnie będzie miał żółte blachy jak Kejkar, tak? Bo wymiarami też się mieści w Kejkara.
Tak, to jest. Tak, tak.
Wygląda to przerażająco pod względem, że wszystko jest takie gołe tutaj, nie?
No ale wiesz, to zaraz osoby, które to kupują, podnoszą te samochody w górę i to tak i tak jest gołe.
No.
Bo to tylko jeden cel ma to auto, nie?
Jazda po mieście.
<laughs> Tak, tak.
Tak wygląda japońska wersja Jimny. Chyba nie różni się od tej europejskiej, co? Plasticzki oczywiście twarde, ale tak ma być. Ale jest bardzo przyjemny w środku. Folia na fotelach, taka tapicerka. Przesiadamy się na słuszną pojemność i V osiem. <laughs> Wreszcie. Jak tu się wygodnie siedzi.
W końcu normalnie.
Wentylacja fotela na maks jest.
Zawieszenie, komfort.
Zawieszenie komfort i płyniemy.
Tankuję automat.
Pan automat.
なかなかないよね。
全然ない。
かっこいいね。
捨てますよ。 <laughs> Był bardzo mile zdziwiony tym, że samochód ten akurat ma napęd na cztery koła. I się mnie pytał, czy będę chciał sprzedawać, a ja mu powiedziałem, że nie, bo jest ich bardzo mało, ponieważ jest napędem na cztery koła.
Nie dosyć, że nas zatankowali do pełna, to jeszcze złamanego jena za to nie zapłaciliśmy, no. Takie rzeczy, takie rzeczy tylko w Japonii.
Zawsze tak mam.
<laughs> Zaczynają się coraz ciekawsze drogi, coraz więcej gór, serpentyn. Ciekawe, czy już wiecie, dokąd jedziemy. Ale tam, gdzie jedziemy, to już jest Fukushima.
To nie, to jest jeszcze, to jest jeszcze Tochigi.
Czyli w kierunku prefektury Fukushima jedziemy. Na północ.
Hi, konnichiwa.
本日は宿泊のご予約ございませんか？
Mój kaj? Nie zrozumiałem, co powiedziała.
英語のつけましょうか？
O, okej.
No to już wiecie, gdzie jesteśmy. Przyznać się, kto grał w Gran Turismo. Jedynkę, dwójkę i dalsze części. Bo ja za dzieciaka na P S X-ie tłukłem niemiłosiernie. I na Twin Ring Motegi też jeździłem. Jedziemy zobaczyć, co dzieje się na torze. Tam jest nitka toru, idziemy zobaczyć, co się dzieje, bo ktoś nieźle upala. Trochę się tutaj pojeździło kiedyś, ze dwadzieścia lat temu w Gran Turismo. Kurczę, jaki to jest profesjonalny tor.
Idealnie tak.
Tu weszliśmy na tor idealnie na start wyścigu motocyklowego. Powietrze świeże, jesteśmy w górach. No i dźwięk. Cisza, spokój. <laughs> Pełna rekreacja. Odcinek do drag race'ów, bo mnóstwo spalonej gumy na starcie. No i tor się nazywa Twin Ring, dlatego że mamy nitkę wyścigową i mamy owal, czyli ring. Jest, tam jest ten słynny tunel. Następnym razem jak tu będziemy, chcemy tak zgrać terminy, żeby był tor otwarty, bo można sobie tutaj wjechać własnym autem, zrobić parę kółek.
Ale, ale na mnie naciskasz ty tutaj, kurde, aż mi, aż mi się dobrze robi.
<laughs> Dobra, idziemy zwiedzić dalej. Jest tutaj też fantastyczne Muzeum Hondy, bardzo duża wystawa. I chcemy iść zobaczyć, czy mają jakiegoś N S X-a i zobaczyć, czy będzie w lepszym stanie niż nasz. Nie sądzę.
Mają jednego z oryginału, wolno dotykać.
Ten obiekt jest naprawdę duży, jest fajnie w górach i zamysłem przy budowie tego toru była pełna integracja z lokalnym środowiskiem, żeby nie wpływał zbytnio na infrastrukturę. Za płotem nie ma lotniska, tak jak na torze Poznań. Ludzie nie wnoszą protestów, nie ma mowy o zamknięciu tego toru, wszyscy się tutaj dobrze bawią. A przy okazji pokażę wam fajnego kampera na Toyocie cztery na cztery. To jest typowy rozmiar kampera w Japonii. A to jest pan Japończyk, który nim może pojeździć.
To służy, żeby się uczyć bezpiecznej jazdy.
A co jest w tym wszystkim najlepsze? Że ten tor w prefekturze Tochigi jest mniej więcej oddalony o pięćdziesiąt kilometrów od siedziby firmy. A do Tsukuby ile mamy?
Tyle samo. <laughs> Tyle samo.
Tyle samo, tylko w przeciwnym kierunku.
<laughs>
Oczywiście obiekt przemyślany, zaprojektowany z myślą o całej rodzinie. Tatuś tam upala na głównym torze. Dzieciaki mogą się tutaj pobawić, pojeździć małymi kartami, nauczyć się podstaw ruchu drogowego, sygnalizatory świetlne. Wszystko po japońsku przemyślane w każdym szczególe. No i tutaj jak taki malutki Japończyk poćwiczy zakręty na kolano, to później wyrasta z niego taki Valentino Rossi. Tutaj za mną jest tor taki już bardziej profesjonalny, z trochę szybszymi kartami. Nawet mają wersje dwuosobowe. Z tego co widzę, to standardowo silnik Hondy z kosiarki. Zwróćcie uwagę, jakie kaski dostają. Każdy dostaje kask Arai. <laughs> Jeśli oni rzeczywiście będą jechali bokiem, to ja zaraz tam jadę. Kurde, faktycznie zarzuca im dupy. Chyba musimy spróbować, co?
Jak musimy, to musimy.
Bilety kupione. sześćset jenów taka przejażdżka, czyli około dwudziestu złotych.
アクセルとブレーキあるんで、
Hamulec, przyspieszanie.
Yy, gaz i hamulec.
Tak.
Nie? A co zrobić, żeby driftować, zapytaj się.
アクセルを踏んだまんまハンドルを、はい。
Tak, no kurwa to
Czyli na rybę go mam rzucić, czy jak? Ty? A gdzie jest hydrołapa? Ledwo się tu zmieściłem. Pasów nawet nie zapiąłem.
Brakuje mocy.
No trochę mocy brakuje. Za długiego drifta się nie udało zrobić. Licencję na drift właśnie dostałem. A widzieliście, jakim potworem jechałem. A Wally sobie tutaj dorabia jako policjant z drogówki. Powiedział, że mandacik albo dziesięć tysięcy jenów i się dogadamy. Wielki park rozrywki dla dzieci, jeden z kilku, bo tam jest następny jeszcze większy, a pomiędzy nimi to co widać, wielka tyrolka i można na linię sobie pojeździć. No to to muszę sobie kupić. Co prawda Typer, nie czerwony, ale będzie stał na biurku. Nowe N S X-y też są, ale ja wolę starego. To takim jeździliśmy z wąskim, jak byliśmy ostatnim razem. Widzę tu coś bardzo ciekawego. Zgadnijcie, co to jest. Nie to, to. Ale ma karbonu na sobie. I to jest R K, ale widać, że nie oszczędzana.
Tak.
Widać, że jest użynana na torze. Użytkowana zgodnie z przeznaczeniem.
Dokładnie.
Karbon. Już taki wyblakły na słońcu, ale prawdziwy. Dyfuzor karbonowy.
Ale lakierowana była.
No, to nie jest istotne. Manual, no faktycznie R K, bo ma tę dźwignię biegów R K-ową, kierownicę zmienioną.
Maskę.
Tutaj też ma karbon.
Światła też są przerabiane.
O Jezu, a gdzie silnik?
<laughs>
<laughs> Ciekawy egzemplarz. Jeździ, po prostu jeździ.
Żyje.
Nie będzie to perełka już nigdy, ale na pewno dała mnóstwo radości właścicielowi. Datsunik, to jeszcze kombi. Jezu, jaki on jest niski. No trochę,
Tak jak, tak jak cztery pięć osiem Li Italia.
trochę przegiąłem, ale jest naprawdę nieźle zglebiony. Ma taką samą klimę jak my w Żuku.
Zrobione.
Świetnie. No dobrze, nie pozostaje mi nic innego, jak pożegnać Was z toru Twin Ring Motegi. Na pewno tu wrócimy z jakąś wyścigówką, żeby troszkę pojeździć i zrobię też z tego relację. Póki co powinienem się już dawno pakować na samolot, ale jedziemy jeszcze na podobno, podobno zajebisty ramen na ostatnią kolację w Japonii.